No, będziemy sprawdzać teraz śmigiełko A P C, które założyłem do Breeza. Zobaczymy, co ono jest warte. Wiatr wieje, nie za bardzo, na trawach widać, że wieje wiatr. Tutaj widać wyraźnie, że dość mocno wieje po trawach. Tu widać, jak płatki maczków są zwiewane przez wiatr. A tutaj są zwiane płatki przez maczki. No. O, tu widać, jaki silny jest wiatr w porywach. Tam też widać na, na, na trawach, jak jest silny. Jaki ma temperaturę dach? Proszę zobaczyć, to jest temperatura dachu samochodu. Temperatura dachu samochodu pięćdziesiąt i dwie dziesiąte stopnia. Temperatura powietrza. Temperatura powietrza w tej chwili jest taka i bardzo gorący wiatr. Nie wiem, czy to dzisiaj będzie udany lot, czy nie, ale spróbujemy. Siedzieć w domu nie ma sensu. Bierzemy sobie spektrum, bo to jest spektrum akurat Brisma. Wszystko mam już podłączone. Trzeba jakoś, bo ostatnio się wyrwała bateria, trzeba jakoś to wszystko połączyć, żeby może teraz było zgrabniej. O, o. Zobaczymy, czy śmigiełko działa. Wszystkie pozostałe podzespoły góra, dół, prawo, lewo. No, nie wygląda to najlepiej, ale poleciał. No, z tym yy, A P C śmigiełkiem dziesięć na cztery siedem on się sprawuje o wiele lepiej, choć na wietrze nie bardzo mu to idzie. Szczególnie jak, jak dzióbek zda na dół, to już jest strasznie.
Nie chcę wlecieć w słońce, bo nie będę nic widział, ale ciąg ma straszny to śmigło. To wyraźnie widać, jak, jak leppo poprawiły mu się parametry, jeżeli chodzi o silnik. Polecimy wyżej. O, tam już jest bezpieczniej. Zrobimy jakąś akrobację. Jedną, drugą. Skrzydła mu się podgięły dość mocno, bo on ma niewzmacniane. Wylądujemy dobrze. Ślicznie. To już nie będziemy latać. Śmigiełko się ładnie wypięło, wszystko jest w porządku. Nie będziemy już kombinować, dlatego że wiatr jest za duży. Wszystko się będzie grzało, więc chodzi o to, żeby nie popalić urządzeń. Ale Brezze chodzi jak należy.